Dzisiaj mamy listopad 2023 roku, połowa listopada. Chciałem Was przestrzec przed człowiekiem, który zmierza w prostej linii do totalnej władzy w Polsce. On zrobi wszystko. On zlikwiduje gotówkę, on zlikwiduje wszystkie prawa, które mamy jako państwo suwerenne w Unii Europejskiej. On nas odda tej Unii bezwarunkowo. Bezwarunkowo skapitulujemy przed tą Unią i będą grały fanfary i będzie propaganda sukcesu. Ten człowiek dla mnie to bestia. Złoży jaja. Oto on. Strzeżcie się bestii. Wygląda tak niewinnie.
Oto znamię bestii.